Cera trądzikowa to cera skłonna do powstawania zaskórników i stanów zapalnych. Zwykle taka cera przetłuszcza się, co jeszcze bardziej może powodować nasilanie się występowania zmian trądzikowych. Taka cera potrzebuje przede wszystkim wyregulowania sebum, dobrego, skutecznego oczyszczania, dogłębnego nawilżenia oraz redukcji zmian trądzikowych. Do oczyszczania skóry trądzikowej stosuj żel Dermo Wash firmy Larens. To produkt, który niezwykle skutecznie i dogłębnie oczyszcza Twoją skórę, a to podstawa każdej pielęgnacji. Produkt jest łagodny, a zarazem bardzo skuteczny. Następnie spryskaj skórę serum peptydowym Larens. To delikatna mgiełka, która w swoim składzie zawiera kompleks biopeptydowy, witaminę C oraz srebro koloidalne, co gwarantuje nawilżenie i działanie przeciwzapalne. Silver Gel to must have w pielęgnacji cery trądzikowej. Skoncentrowane składniki, takie jak kompleks biopeptydowy, srebro koloidalne, witamina C i kwas mlekowy, gwarantują, że Twoja skóra będzie naprawdę odświeżona, nawilżona, a zmiany trądzikowe będą ulegały redukcji. W przypadku cery trądzikowej wybieraj kremy o lekkiej formule. Ultranawilżający krem Hydro Balance będzie tutaj idealnym rozwiązaniem. Delikatnie, aczkolwiek bardzo skutecznie nawilży skórę, nie obciążając jej.